W aplikacji Moje IKP mamy dostęp do historii choroby począwszy od 2021 roku. To był moment, kiedy wszedł obowiązek raportowania zdarzeń medycznych, czyli tych wszystkich momentów styku z ochroną zdrowia pacjenta, właśnie tutaj przez placówki. To wszystko, co zostało zaraportowane, te wszystkie dane, które umieściły placówki, możemy sobie sprawdzić w aplikacji Moje IKP. To jest gdzie byliśmy, u kogo, jakie procedury medyczne zostały wykonane i w najbliższym czasie już również informacje na temat dokumentacji medycznej elektronicznej, która została wystawiona właśnie przy okazji tej wizyty. Całość jest skatalogowana jako lista naszych zdarzeń i cały ten katalog możemy otworzyć sobie łatwo, przeglądać w aplikacji Moje IKP. Aplikacja Moje IKP stanowi jeszcze jedną ważną rzecz. Jest to kompendium uprawnień użytkownika dostępu do swoich danych medycznych. Po pierwsze, możemy udostępnić swoje dane medyczne osobie bliskiej, wskazując jej PESEL i nazwisko i zakres danych, który chcemy uzupełnić. Wtedy ta osoba staje się naszym pełnomocnikiem, ma wgląd do tych danych, dostaje powiadomienia o wystawionych receptach, skierowaniach i innych ważnych zdarzeniach i może kontrolować to, co się z nami dzieje. Takim przykładem z życia wziętym jest na przykład to, że mąż żonie, kolega koleżance, nie wiem, wnuk, tam babcia wnukowi daje dostęp do swojej dokumentacji medycznej. I co się dzieje? W momencie, kiedy, skupię się tutaj na osobie starszej, bo jest to bardzo częsty przypadek, kiedy taka osoba idzie do lekarza i otrzymuje e-receptę, wnuk czy wnuczka widzą ją już u siebie na Moje IKP. Są w stanie wtedy skomunikować się z babcią, powiedzieć: słuchaj, ja podskoczę do apteki, mam wszystkie twoje dane, mam kod QR, nie potrzebuję nic więcej, wykupię dla ciebie receptę i ci ją podrzucę. Tak samo zaczyna być to też bardzo istotne w kontekście wizyt telemedycznych, kiedy dana osoba, powiedzmy obłożnie chora, nie musi iść na wizytę do lekarza, tylko odbywa taką wizytę w ramach teleporady. Dostaje na przykład receptę czy skierowanie osoba, która jest przypięta do jej danych, która ma do tego upoważnienia, może jej pomóc dalej zorganizować skuteczne leczenie.